Hulajnoga elektryczna TECHLIFE Q trzy w sześćdziesiąt sekund. TECHLIFE Q trzy to nowość od marki TECHLIFE na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Model ten jest przeznaczony do miejskiej jazdy, jednak posiada rozwiązania, które sprawiają, że jest on bardzo wygodny w użytkowaniu. Dziesięciocalowe koła wraz z dobrą sprężynową amortyzacją dają bardzo duży komfort podczas pokonywania miejskich nierówności, dziur i krawężników. Tarczowe hamulce zapewniają bezpieczeństwo i szybkie hamowanie. Do tego wszystkiego regulowana wysokość kierownicy, kolorowy wyświetlacz z wbudowanym panelem N F C. Hulajnoga posiada silnik o mocy osiemset watów oraz wodoodporność I P X sześć. W modelu Q trzy nie zapomniano o dobrym oświetleniu przednim, bocznym oraz kierunkowskazach. Pod platformą kryje się natomiast akumulator o pojemności niespełna siedemnaście amperogodzin. Wybierz odpowiedni model dla Ciebie i Twoich potrzeb. Zapraszamy na naszą stronę mobiway kropka p l.